O radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote skry. Jak zwycięzca i bohater, biegnij, bracie, tak i ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość bije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Radość tryska z piersi ziemi, radość bije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Ona w sercu w zbożu, w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlichszy robak czerpie, w niej największy nieba krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwiaździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj, aby wyrazić swój sprzeciw wobec przemocy i wobec przyzwolenia na przemoc, bo jak widzimy, one zawsze idą ze sobą w parze. I milczenie i brak reagowania na akty nienawiści czynią z nas współwinnych i nie lepszych wcale od agresorów. Dlatego nie bójmy się reagować. Nie bójmy się reagować, nie bójmy się stawać w obronie słabszych, nie bójmy się stawać w obronie drugiego człowieka, który jest dyskryminowany, który jest poniżany. Dziś są w Polsce ludzie, którzy ze względu na swoją orientację seksualną, kolor skóry, wyznanie, boją się chodzić po ulicach własnego miasta. Czy takiej Polski chcemy?
To jest nasz wspólny kraj, to jest nasz wspólny Wrocław i tu każdy powinien czuć się bezpiecznie, bo to jest nasz wspólny dom.
Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja!
Dziś my wszyscy jesteśmy LGBT. Dziś my wszyscy jesteśmy LGBT, bo stajemy po stronie oplutych i zaszczutych w Białymstoku i również w innych częściach Polski. Uważam, że dziś wszyscy jesteśmy LGBT, bo sprzeciwiamy się nienawiści i przemocy, bo uważamy, że każdemu należy się bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, które ma zapewnić państwo, szczególnie w obliczu napaści, agresji i nienawiści. Dziś o godzinie 18 we Wrocławiu został pobity nasz kolega, dr Przemysław Witkowski. Został pobity za to, że zwrócił komuś uwagę na napis szkalujący mniejszości seksualne. Został za to pobity. Jest teraz pod opieką lekarzy, jest pod opieką policji. Chcę podziękować policji za bardzo szybką interwencję w tej sprawie. Okażmy Przemkowi, że jesteśmy z nim, okażmy mu wsparcie i solidarność. Przemek, jesteśmy z tobą. Dziękuję.
Kto jest odpowiedzialny za to, co się stało w Białymstoku? Reżim, który od 3 lat toleruje homofobię, toleruje nienawiść, kreuje wrogów Polski, Polaków i Polek. Mamy w tej chwili pokłosie tych rządów. Mało tego, reżim, który toleruje przemoc na ulicach. Jest wyrok na Władka Frasyniuka, na Marcina Burzyńskiego, na Lidkę, na Izę, na Martę. Ale niezagrożeni są chuligani, niezagrożeni są faszyści, niezagrożeni są ci wszyscy, którzy używają przemocy.
Dzisiaj, parę godzin temu we Wrocławiu został pobity Przemek Witkowski, profesor Witkowski, jeden z najciekawszych umysłów Wrocławia, wybitny analityk. Jego teksty są jedne z najważniejszych tekstów poświęconych polskiej demokracji. Przemek, jesteśmy razem z tobą!
Zadajemy sobie pytanie o państwo, które chroni grupy jawnie ksenofobiczne, homofobiczne, rasistowskie. I pewnie w takim właśnie kraju obecnie żyjemy i taki jest nasz rząd, że pozwala na to, co dzieje się tam trochę dalej. Hańba, oczywiście, ale zadajmy sobie inne pytanie. Czy my robimy wszystko, co w naszej mocy każdego dnia, aby do takich wydarzeń jak w Białymstoku nie dochodziło? Czy może jesteśmy w stanie robić więcej?
Mimo tego, że tak jak tutaj we Wrocławiu, w Wałbrzychu, w Poznaniu, w Krakowie manifestujemy naszą niezgodę na takie zachowanie, to niestety postępuje i obawiam się, że niestety będzie postępować. Brakuje naszej reakcji codziennie na ulicy, gdy widzimy jak lub słyszymy, jak ostatnio w jednym z miejskich pojazdów pani kierowca do dzieciaka romskiego, które zapytało się, czy ono jedzie w jakimś kierunku, powiedziało: idź sobie przeczytaj. No, był jeden tylko pasażer, który zareagował. Dlaczego nie wszyscy? Dzisiaj pobito Przemka. Dlaczego nikt nie zareagował? Może nikogo nie było, a może ktoś się po prostu odwrócił. Nie powinniśmy się odwracać i nie powinniśmy spuszczać głowy w takich momentach. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ja wiem, że to trzeba wykazać się odwagą, ale jeżeli tego nie będziemy robić, to takie sytuacje jak w Białymstoku, jak dzisiaj we Wrocławiu, niestety będą miały miejsce coraz częściej, ponieważ oni czują się bezkarni, oni niestety czują się silni, ale w swojej grupie i czują, że gdzieś tam w swoim środowisku mają poparcie. My na co dzień jesteśmy na Facebooku, jesteśmy tutaj, jeżeli ktoś to zorganizuje. Naprawdę reagujmy na ulicy, nie spuszczajmy wzroku, nie odwracajmy się. Jeżeli się boimy, poprośmy kogoś, kto jest obok nas. We dwójkę, w trójkę będzie łatwiej. Ale róbmy to, żeby do takich sytuacji nie dochodziło. Proszę. Wolność, równość, tolerancja! Wolność, równość, tolerancja!
Dzień dobry. Z czym się panu kojarzy skrót LGBT?
Oczywiście z osobami nieheteroseksualnymi, z ich pragnieniem do równego traktowania, do równych praw, do bycia tolerowanymi, akceptowanymi przez społeczeństwo i bycia jego integralną częścią.
A czy nie było tak dotychczas? Czy oni nie byli równo traktowani, byli w jakiś sposób wyjęci spod prawa?
Wie pan co, do niedawna na szczęście nie było na takie osoby, jak i na inne mniejszości, nie było na nich oficjalnych polowań, nie było oficjalnej dyskryminacji i nie było fizycznej przemocy. Niestety niedawno się to zmieniło. Natomiast diabeł tkwi w szczegółach, bo nie można mówić o równym traktowaniu w momencie, gdy jedne osoby mogą zalegalizować swój związek, mogą na przykład otrzymywać takie proste, drobne, codzienne, może nie codzienne, ale proste i drobne rzeczy. Czyli na przykład mają osoby heteroseksualne po zalegalizowaniu związku mają prawo na przykład do informacji o stanie zdrowia swojego partnera, partnerki w szpitalu. Osoby nieheteroseksualne tego prawa nie mają, jest im to odmówione. To jest bardzo prosta rzecz. I diabeł tkwi właśnie w takich szczegółach, to na tym zasadza się ta nierówność praw.
Dzień dobry. Z czym się państwu kojarzy skrót LGBT?
Z niczym. Z bardzo przyjaznymi ludźmi.
Zna pani takie osoby?
Tak, mam bardzo dużo właśnie takich znajomych, z którymi bardzo często mam właśnie kontakt, widuję się jak najczęściej tylko mogę. I to naprawdę są najlepsi chyba ludzie, jakich mogłam w życiu spotkać.
Dobry wieczór. Z czym się panu kojarzy skrót LGBT?
LGBT ja dokładnie wiem, co to oznacza.
Co to oznacza?
Lesbians, gay, LGB, bisexual oraz transsexual.
Dobry wieczór. Z czym panom się kojarzy skrót LGBT?
A skąd pan jest?
Studio Grafonika, prywatny kanał YouTube'owy.
Proszę.
Znaczy, może ja. Mnie się z niczym nie kojarzy. Ja wolę nie kojarzyć takich rzeczy.
A ja mogę powiedzieć, czym się kojarzy.
O, tutaj kolega skojarzyć.
kolega chce powiedzieć.
Mogę? A mi się kojarzy z organizacją wywrotową. Dziękuję.
Jaką?
Wywrotową.
Aha.
Tak? Aha.
No tak, organizacja wywrotowa.
Ale co próbują pana zdaniem wywrócić?
No wywrócić porządek w Polsce, tak jak wywrócili na zachodzie, cywilizację łacińską wywodzącą się z rzymskiej.
No a myśli pan, że w starożytnym Rzymie nie było homoseksualizmu?
Ale ja mówię o cywilizacji łacińskiej, a w łacińskiej nie było.
No, łacina to jest język starożytnego Rzymu, o ile mi dobrze wiadomo.
No, oczywiście takie skrajności zawsze były i takie wynaturzenia, ale nie było to nigdy podnoszone do roli ideologii państwowej i nigdy nie było tak, że te grupy chcą po prostu mieć przywileje i chcą zniszczyć naszą cywilizację.
Oczywiście, że tak, Ideologii cywilizacyjnej.
A czy w Polsce...
Proszę?
Lepiej nie kojarzyć z niczym.
Czy w Polsce pana zdaniem takie grupy są podnoszone do, jak to pan określił, rangi państwowej?
No, na zachodzie to już się stało, po prostu tam ideologia LGBT już jest obowiązującą.
Uwaga, uwaga, dzisiaj tam witano pana prezydenta Wrocławia i mówiono, że jest tam prezydent między nimi. Także w administracji miastem są tacy ludzie. Także trzeba uważać.
No wie pan, tacy ludzie są wszędzie, nie tylko w administracji miejskiej.
Ale jeżeli są w administracji, to dopuszczamy do świadomości ludzkiej, że to jest pewna norma. A przypomnę, że wokół Hitlera byli właśnie tacy degeneraci. Sami prawie tacy degeneraci, zepsuci seksualnie aż do bólu. To byli zwyrodnialcy i ci zwyrodnialcy spowodowali wybuch II wojny światowej. Za pieniądze oczywiście odpowiednich gremiów międzynarodowych, ale to takich ludzi właśnie potrzebuje system, który chce zniewolić tą resztę, która jest nieświadoma.
Czy sądzi pan, że orientacja seksualna ludzi z otoczenia Hitlera miała cokolwiek do rzeczy w tamtych czasach?
Oczywiście. Oczywiście, jeżeli ktoś źle pojmuje seksualność człowieka, co jest darem Bożym również, jako dar dla małżonków w małżeństwie, jeżeli ktoś źle to pojmuje i staje się wyuzdany, wynaturzony i zdegenerowany w tej dziedzinie, to w pewnym momencie dojdzie do czegoś takiego, że ci ludzie, jak będą dominować nad innymi, to będą dopuszczać się takich praktyk, że nawet nam się nie śniło o tym w najgorszych snach, proszę pana. Tak to widzę.
A skąd taka pewność?
Bo to nam pokazuje historia. Wokół Hitlera byli tacy ludzie. Byli tacy ludzie zepsuci, zdegenerowani. W Stanach Zjednoczonych co roku giną, jak się nie mylę, setki tysięcy dzieci. Dzisiaj o tym się mówi, nawet pan Gadowski o tym mówi, że te dzieci są wykorzystywane w przemyśle pedofilskim, że w tych środowiskach politycznych w Stanach Zjednoczonych są ludzie tak umoczeni w to bagno, że nawet dopuszczają się kanibalizmu, proszę pana. Te rzeczy są no, niebywałe i dojdzie do jeszcze gorszych rzeczy, jeżeli tacy ludzie będą mieli więcej władzy niż mają do tej pory. A prezydent dzisiaj był w tym środowisku. Także tak to widzę, proszę pana. Stąd ta pewność, o którą pan pyta.
Czyli pana zdaniem ci ludzie, którzy tam manifestowali przed chwilą pod pręgierzem, są zdegenerowani?
Nie wszyscy oczywiście, niektórzy są nieświadomi, myślą, że to jest taka zabawa, że to jest takie
Znaczy, po pierwsze, kolega nie użył, że ci ludzie są zdegenerowani, także takie sformułowanie z jego ust nie padło.
doznania przyjemności, tak? Tak. Tak, ja... Otóż to, ten system jest zdegenerowany, a ci, co zarządzają tym wszystkim, ci, co są prowokatorami takich ruchów, to oni wiedzą doskonale, na czym to wszystko polega. I jeżeli to będzie rosło w siłę, to tak jak mówił kolega przedtem, stanie się rzecz niebywała, najgorsza na świecie, jaka mogłaby nam spotkać, jeżeli ci ludzie dojdą do pełni władzy. To są ludzie zepsuci do szpiku kości, pełno w nich nienawiści, zepsucia. I wie pan, oni się nie będą Patyczkować z tymi, którzy będą mieli coś przeciwko temu, tak?
Zatem znów byliśmy świadkami spotkania dwóch cywilizacji, łacińskiej oraz liberalnej, uważanej przez tę pierwszą za zdegenerowaną. Na szczęście spotkanie to miało dużo łagodniejszy przebieg niż to sprzed tygodnia w Białymstoku. Z wrocławskiego rynku dla studia Grafonika Tomasz Osada.